Witamy również naszych partnerów.
Unilever, firma, po której produkty codziennie na całym świecie sięgają dwa miliardy ludzi, zapowiada poważne zmiany w swojej działalności. Zmiany, które mają sprawić, że wzrost firmy zostanie oddzielony od jej wpływu na środowisko naturalne.
We work as a team with our suppliers.
Plan opublikowany przez Unilever zakłada trzy główne cele: ograniczenie o połowę śladu środowiskowego swoich produktów, pomoc miliardowi ludzi w poprawie stanu zdrowia i pozyskanie wszystkich surowców rolnych ze źródeł odnawialnych. Jak podkreślają ekolodzy, to duże wyzwanie.
We want to work.
To jest bardzo ważne, żeby duże korporacje, żeby biznes w końcu zrozumiał, że ekonomia i ekologia muszą iść ramię w ramię. Inaczej naprawdę zabraknie nam kuli ziemskiej. A gdzie indziej nie wyobrażam sobie żyć na Marsie, na Księżycu.
Unilever swoje cele chce osiągnąć do dwa tysiące dwudziestego roku. Firma ma zamiar wprowadzać zmiany nie tylko w swojej produkcji, ale także w podejściu klientów do tematu ochrony środowiska naturalnego.
Will add up to a big difference.
My po prostu postanowiliśmy ten plan, te działania ustrukturyzować i przedstawić w taki właśnie kompleksowy sposób.
Program ma być realizowany na całym świecie. Ci, którzy zajmują się badaniem zachowań polskich konsumentów, zauważają, że ze zmianą podejścia do spraw ochrony środowiska w naszym kraju może być trudno.
W Polsce mamy takie informacje, że ciągle jesteśmy bardzo wrażliwi na cenę i to jest taka główna determinanta naszych decyzji zakupowych. Więc to, czy dany produkt spełnia pewne standardy, oczywiście jest ważne, ale jednak wciąż najważniejsze jest to, żeby gdzieś tam uwzględniać warunki swojego własnego budżetu.
Company producing hundreds of brands.
Unilever jest jednym z największych producentów żywności, kosmetyków i środków czystości pod znanymi markami Knorr, Lipton czy Dove. To oznacza, że firma ma szeroki wachlarz możliwości w docieraniu do klientów i realizowaniu swojego planu.
This is certainly a unique program. Uh, not many organizations have taken uh, an ambitious step uh, like Unilever has done in terms of totally decoupling its growth plan and the impact it has on society, on environment and, and communities. And I think that decoupling to me is certainly revolutionary.
Z drugiej jednak strony, w niestabilnej sytuacji na światowych rynkach i wiszącej w powietrzu groźby kolejnego kryzysu gospodarczego, należy zapytać, czy wprowadzając taki program firma nie stwarza sobie tylko problemów.
Chyba nie ma lepszego czasu niż czas kryzysowy na wprowadzenie programów zdroworozsądkowych i oszczędnościowych. Cała idea zrównoważonego rozwoju nie jest niczym innym jak, jak programem oszczędnościowym.
Czy mogliby Państwo więcej powiedzieć o mierzeniu?
Przedstawiciele firmy zapewniają, że realizacja planu, który ma chronić środowisko, to nie mrzonka, a rzeczywistość, o czym świadczy fakt, że w polskich fabrykach Unilever, między innymi w Bydgoszczy czy Katowicach, udało się zredukować emisję gazów cieplarnianych nawet o sześćdziesiąt procent.
It to a shop.
Od ym, początku swojego istnienia firma była y, zaangażowana y, właśnie w takie działania.
Jest jeszcze coś, na co zwracają uwagę specjaliści. Unilever musi swój plan zrealizować, bo ochrona środowiska na świecie po prostu staje się trendy.
Może być ogromnym sukcesem tego projektu, że to jest tak naprawdę program ogólnoświatowy, nie tylko europejski.
Unilever's products, including tea bags, go on a journey before and after
W dwa tysiące dziesiątym roku w Polsce przychody Unilever wyniosły prawie trzy i pół miliarda złotych. Firma zatrudnia w naszym kraju ponad trzy tysiące pracowników.